Jako absolwent Uniwersytetu Łódzkiego pełniłem no, służbę wojskową przewidzianą dla absolwentów, czyli wówczas to była roczna służba wojskowa, zakończona promocją na e, stopień oficerski. Jaką ty służbę pełniłeś i jakie jest twoje zdanie na temat tego modelu szkolenia wojskowego? Bo wydaje się, że nie możemy zastąpić szkolenia wojskowego tylko przyuczeniem albo jakąś e, taką prowizoryczną nauką, no nazwijmy to gier wojennych o charakterze hobbystycznym, ale nie właściwym wyszkoleniem wojskowym.
Zgadza się. No, ja służbę wojskową pełniłem jeszcze jako żołnierz zasadniczej służby wojskowej, bo do wojska poszedłem w lipcu dziewięćdziesiątego siódmego roku, a już wychodziłem z wojska jako żołnierz nadterminowy. Wcześniej zrezygnowałem z tej służby, po zaraz kilka miesięcy po wstąpieniu Polski do NATO. Jak zobaczyłem, jaki to jest model, model szkolenia żołnierzy, to już zobaczyłem, że to nie jest armia i nie widziałem już tam w tej w armii swojej przyszłości.
No bo to już w, tej, w tym wypadku musimy powiedzieć sobie jasno, jaką doktrynę my chcemy realizować. Czy my mamy być krajem okupacyjnym, krajem policyjnym, służącym interesom globalnym Stanów Zjednoczonych, czy mamy być narodową obronną armią polską.
No, na chwilę obecną jest tak, jak mówisz. Jesteśmy, niestety nasza armia jest, uważam, w pełni zależna. Nasze systemy obronne, przeciwlotnicze, nawet te y, ziemia-ziemia, wszystko jest dzisiaj, lotnictwo oczywiście, no wszystko jest zależne dzisiaj od satelit, od G P S-ów, od innych kodów, takich tego rodzaju rzeczy. To wszystko, co kupujemy, nabywamy te, te, te technologie. Nie będziemy w stanie ich, ich użyć, jeżeli nie wyrażą na, na, to, na to zgody nasi, najkrócej powiedzieć, okupanci. Opowiadam się za wolną, suwerenną Polską, za polską silną armią, dowodzoną przez polskich żołnierzy, przez polskich polityków. Sprzeciwiam się jakiemukolwiek stacjonowaniu na terenie Polski obcych wojsk.